Czuję już mało, że jestem na rajdzie. Nie ukrywam, że wczorajszy dzień, dzisiejszy dzień dał mi w kość e, fizycznie. Czuję się tak, jakbym siedział na pralce e, podczas wirowania przez pięć godzin i staram się jak najszybciej e, rekonstruować, żeby kolejnego dnia móc, móc wsiąść, ale wiadomo, że nie jest takie łatwe. Ta rekonwalescencja nie trwa dwunastu godzin, dwunastu, pięciu godzin jak śpię, tylko potrzeba kilka dni na to, a na to nie ma czasu. Dzisiejszy odcinek e, bardzo trudny. Początek, bardzo dużo piachu i z tym był dosyć spory problem, ponieważ e, jednak bardzo się kurzyło. Dojechaliśmy do odcinka, okazało się, że jest skrócony, ponieważ jest bardzo wysoka temperatura. Sam byłem świadkiem, jak w pierwszej partii ludzie e, z motorów leżeli pod tymi motorami w cieniu, żeby się dojść do, do siebie, była wysoka temperatura. W tych piachach jechało się bardzo wolno i naprawdę im współczułem. Dojechałem do mety, jestem bardzo szczęśliwy z tego, że tutaj jestem. Tak naprawdę gdyby nie Filipe, gdyby nie mój samochód, cały serwis, to mnie tu by nie było, ponieważ tylko oni mnie dowożą do mety, bo dzisiaj było naprawdę ciężko i miałem kilka razy kryzys, bo mega gorąco.